No to cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym studiu kolejny gość, finalistka Mistrzostw Polski Tosia. Dzisiaj Tosia przeprowadzi analizę partii z Mistrzostw Polski, którą sobie wybrała. Jak Ci się grało na zawodach?
Fajnie.
Fajnie. Podobało Ci się?
Tak.
Mamy plan na pewno pojechać na kolejne, chociaż już nie będziesz mogła grać w tych dzieciaczkowych, już będą starsze grupy. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, na tym turnieju były dwie Tosie. Pierwsze trzy rundy były słabe, ponieważ Tosia grała szybko, ale potem po trzeciej rundzie, takiej bolesnej, przegranej, Tosia się przebudziła i zaczęła grać naprawdę poważne, fajne szachy. Co się zmieniło najbardziej, wiesz?
Nie wiem.
Zmieniło się to, że Tosia zaczęła długo, długo myśleć. Długo myśleć, zaczęła sprawdzać posunięcia. To, co różni teraz Tosię od Tymka, to to, że Tymek gra, jedzie jak dzikus, a Tosia zaczęła wreszcie w szachy grać i zaczęła myśleć. Dobra, pokazuj partię, bo gadam i gadam, a to ty masz pokazywać.
Dobra. Ja tu. On tu.
Dobra, czyli pionki do środka, tak jak prawie wszyscy zaczynają, nie?
Ja gram włoską, ona skoczkiem.
Co to za strzałki?
No. No przedtem rysowałam.
Dobra, no to wyszły skoczki, co dalej?
Ja na włoską, ona...
Dobra, ten początek nazywa się partia włoska. Ona idzie skoczkiem, a ty?
Ja idę tu, żeby tu dać widełki.
Dobra, czyli atakujemy ten słaby punkt F7 od czarnych, nie? Wiesz, jak to się w ogóle nazywa? Ty chyba nie wiesz.
Nie, nie wiem.
To się nazywa atak smażonej wątróbki.
Nie, to się tak nie nazywa.
<laughs> To się tak nazywa, naprawdę. My to nazywamy chyba atak, nie wiem, my to nazywamy jakoś?
Nie wiem.
Nie, nie nazywamy. Skoczek idzie do ataku już. I dużo osób nie potrafi się obronić od tego ataku, nie? Jest tylko dobry ruch, jeden dobry ruch, żeby się obronić. Ty wiesz jaki?
Tak, ja wiem.
Powiemy jaki?
D5.
D5, dobra. Przeciwniczka zagrała hetmanem i to już jest błąd, nie?
No, ja się tam wpakowałam nie skoczkiem, tylko gońcem.
Dlaczego gońcem?
No bo to strzałem, a jak pakuję się tutaj skoczkiem, to ona wieżą ucieknie i nic.
Bo to szachem. To już... No, skoczkiem też dobre, nie? Ale już nie ma tych widełek, więc weszłaś gońcem. Dobra, idziemy dalej.
Ona się odsunęła. Ja się odsunęłam, żeby tu wejść skoczkiem.
Tak jest. Teraz ten skoczek chce tam wrócić znowu z widełkami, a przeciwniczka zagrała co? H6, nie?
Nie obroniła się, pogoniła mnie.
To jest, aha, jeszcze nie powiedziałem, słuchajcie, to jest czwarta runda, czyli to jest ta runda, kiedy Tosia się obudziła i zaczęła grać naprawdę dobre szachy. To jest prawie, prawie idealna partia. Prawie idealna. Jedna rzecz będzie tam trochę nie taka, nie? Ale to pokaż. Dobra, jedziemy dalej.
Ja robię widełki, ona się odsuwa. Ja biję jej wieżę i ona mi atakuje gońca.
Tak jest, już najtrudniejsze zadanie wykonane, nie? Już masz dużą przewagę materialną, ale w takich partiach jeszcze czasami się zdarzało tą przewagę wypuścić, a tutaj już będzie super. No, pokazuj dalej.
Ja wyłażę skoczkiem.
Ona idzie dziwnie heciem. Ja łupię gońca, ona łupie skoczka.
Dobrze tym skoczkiem wyszłaś, nie? Bo kiedyś takie skoczki tam ginęły, a to by się udało.
No.
Skoczek zdobył wieżę i się wydostał z tego rogu.
I wyszedł. Jeszcze wysprzątał gońca.
Mhm.
Ja skoczkiem wychodzę, dopiero teraz. Ona mi bije gońca, ja jej biję. I teraz heciem wlezie.
Idzie do ataku, hecie, co?
Tak, myślałam, że już teraz można tu dać, złapać hecia, ale patrzałam ale zobaczyłam, że tu może jeszcze tędy uciec.
Mhm.
A potem o tym zapomniałam.
To czyli ty już aha, patrzyłaś na ten atak na hetmana wieżą, dobra, ale zagrałaś tutaj, to dobry ruch, nie?
Tutaj. No.
Bo co ten ruch robi?
Otwiera gońca.
Otwiera gońca. No jedziemy dalej, pokazuj.
Ona sobie zablokuje hetmana.
Ale też sobie gońca otwiera, nie? Dlatego zrobiła ten ruch, żeby sobie gońca otworzyć pewnie.
No. Tak.
Ale to blokuje drogę hetmanowi.
Hetmanowi. Ja tu mogę już złapać go? Nie, nie jest złapany jeszcze.
Nie? Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie jest złapany.
Dlatego najpierw zagrałaś gońcem.
Gońcem tu.
Goniec teraz odbiera.
Ale jeszcze tego nie widziałam. Tu, bo o tym zapomniałam.
Czy najpierw widziałaś, potem zapomniałaś?
Tak, najpierw to widziałam, że ten pionek, najpierw widziałam, jak tego pionka tu jeszcze nie było.
A potem sobie przypomniałaś. Mhm.
Potem o tym zapomniałam, tylko po prostu wyszłam tu gońcem.
Aha.
No i
Potem się przypomni.
potem się przypomni, jak jeszcze raz na to popatrzę.
Dobra, dawaj.
Ona gońcem i teraz mi się to przypomniało, ale nie mogę, bo ona też miała takiego hecia.
No. Brawo, dlatego najpierw zagrałaś pionkiem, wygoniłaś tego gońca.
Pionkiem.
Ja myślę, że ta przeciwniczka nie wiedziała, że ten hetman jest, że ty polujesz na hetmana, no.
Ona się... Tak, nie wiedziała. Ona się cofnęła i ja hecia.
I teraz hecio złapany, nie ma gdzie uciekać.
Tak, super. Pierwszy raz takie hecia złapałam.
Dobra.
Ona się ruszyła tu i jak ja jej zbiłam, to ona się tak za głowę złapała i tak zrobiła.
O nie, hecio stracony, partia przegrana. Tak naprawdę ta partia już wcześniej jest przegrana. Od momentu, kiedy czarne straciły wieżę, to już mają małe szanse, nie? Jedziemy.
Ona mnie zbiła i
Dawaj, dawaj.
ja skokiem. Idę na następne widełki.
To skok. To był super ruch, on mi się podobał, bo ten skoczek idzie do ataku. Ja tu myślałem w ogóle, że zrobisz roszadę. A ty idziesz skokiem do ataku i patrzę, jaki super ruch, tam widełki. Czekaj, pokażemy myszką, nie?
Zrobiłam lepszy ruch niż ty.
No, tu grożą widełki, tu zbicie pionka, tu napada, sobie myślę, ale ta Tosia fajnie gra i atakuje. Dawaj dalej.
Ona gońcem i ja wciskam widły.
Są widły. Na wieżę i króla. Ona co?
Ona się odsuwa i ja zbijam. Łupu.
Łop.
Łubudu. Ona atakuje mi wieżę. Ja łupię pionka.
Pięknie. Dalej.
Ona królem.
No i teraz jak jest duża przewaga materialna, to ty wymieniasz, nie?
Ja wymieniam.
Ty chciałaś wyczyścić szachownicę z czarnych figur. Super ruch skoczkiem. Ona co gra?
Ona mi wieżę atakuje, ja biję gońca.
I tutaj super bicie, żeby pozbijać.
Ona mi bije wieżę.
I teraz co było?
Mata nie zauważyłam.
Tu nie zauważyłaś mata. Ale to ja myślę dlatego, że miałaś już w głowie pomysł, żeby powymieniać te figury, nie? To był ładny mat. Jak on się nazywa?
Mat, nie wiem jaki.
On się tak nie nazywa. <laughs> To jest mat Anastazji. Tak to przypomina. Taki macik. Dobra, pokaż już na szybko, jak to zamatowałaś. Chociaż ja tu jeszcze się potem stresowałem, jak oglądałem transmisję.
Czemu się stresowałeś?
No, że pat będzie.
<laughs>
Już tak przewiniemy na szybko, co? Bo tutaj już łup, łup.
Ja
No pokazuj ty, nie wtrącam się.
heciem, pionem, roszada. Ona mi <laughs> atakuje roszadę.
Rzadko się zdarza, że roszada jest zagrana w 26 ruchu.
No, rzadko się zdarza.
<laughs>
Ja tak patrzyłam też na zapis i też to było dziwnie wyglądało.
Mhm. No ale to roszada głównie po co?
Żeby tu wieżę dać.
Żeby wieżę włączyć do ataku, nie? Bo już nie, króla nie musimy chować, żeby był bezpieczny, ale musimy włączyć wieżę, będzie łatwiej dać mat. Idziemy dalej.
Szach, ona się odsuwa. I ja gdzieś tam hetmanem idę, żeby łup i mata dać.
No, wiesz co?
Co?
Póki są pionki przeciwnika, to nie będzie pata, nie? Ja tu się nie stresowałem, że będzie pat, bo przeciwniczka ma jeszcze dużo pionków, ale zaraz zacznę się stresować.
No. <laughs> Ona mi atakuje roszadę, ja łup.
<laughs> No, tu.
Ona się obroni od mata.
No ale bałaś tu się o swoją roszadę?
Nie.
Nie, że jeden pionek nic nie zrobi, nie?
Nie, nie bałam się. W ogóle.
No.
Ja łupię, ona jedyne pole do uciekania. Łupię. Nie jedyne pole do uciekania.
No, tutaj, tu się zacząłem stresować, bo tu jest tylko jedno pole, gdzie król się może ruszyć, a wyłupałaś wszystkie pionki, nie?
Pionka. Tutaj.
No, jakby nie to pole, to byłby pat. Więc tu do końca trzeba uważać, no. Ale wszystko dobrze pójdzie, dawaj.
Ona się odsuwa i ja cisnę na niego. On ciśnie na mnie, ja cisnę na niego. Ona się odsuwa, ja pionkiem bronię.
Tu wiesz co? Tu szybciej coś z wieżą powinnaś kombinować, żeby szybciej tą wieżę gdzieś znaleźć przejście dla wieży do ataku gdzieś, nie?
Co? Tu.
Żeby wieża, no tu akurat podbicie pionka, nie?
<laughs> Nie zauważyłam teraz.
Ale już na parę ruchów wcześniej. Dobra, pokaż już do mata, nie? W końcu jak ta wieża wyjdzie, to będzie mat, nie?
Mhm. Mat heciem i wieżą.
No, dajemy. Ciach.
Ja łup, ona łup, ja idę do góry.
Ona mnie łapie, ja oddaję pionka, żeby zrobić tą klatkę i dawać tam mata wieżą i checiem.
Czasami jest tak, że nasze pionki albo nasze figury mogą przeszkadzać w dawaniu mata, nie? Więc ty go specjalnie oddałaś, żeby sobie wyczyścić szachownicę.
No.
No idziemy.
I żeby już mieć tu tą klatkę.
Takie linie. Takie linie, tak jest. Klatkę, król odcięty. I teraz się już nie stresowałem. Teraz już wiedziałem, że dasz mata.
Ja tu, ona ucieka. Ja tu i ona teraz już taka. Że ten mat, że ten mat.
No bo nikt nie lubi przegrywać, no właśnie.
Ona tu, ja tu. I ja. Jej ruch, ona do rogu i ja. Moc zwycięstwo!
Jo, gratulacje i się wtedy cieszymy. To była pierwsze zwycięstwo Tosi na Mistrzostwach Polski. Przełomowe, Tosia zaczęła potem super grać, dużo punktów zdobyła.
Nie pierwsze. To miałam 6,5 zwycięstwa.
A to na innym turnieju, dobra. Dobra, taka to partia, taka analiza. Mamy nadzieję, że Wam się podobała. Takie to szachy w wieku do 8 lat. No, ta partia była naprawdę dobra. Tutaj jak sprawdzaliśmy analizę na Chess.comie, to Tosia miała zgodność ponad 90% ruchów z silnikiem. Także mi się takie partie rzadko zdarzają. <laughs> Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiamy, do następnego razu.
Pa!
Pa!
Zagrałam parę ruchów lepiej niż ty.
No i co się chwalisz?
No się chwalę, bo jestem lepsza od ciebie.
To było buzie.
<laughs>